Czołem kochani, szczęść wam Boże! Co takiego dzieje się w Wielką Noc? Chcecie o tym wiedzieć? Tak więc mała czołóweczka i ruszamy ze Słowem Bożym. Z Wielkanocą nieodzownie kojarzą się wszystkim pisanki, malowane jajka. Ta tradycja sięga naprawdę dawnych wieków i wielu wskazuje nawet na to, że jest starsza od chrześcijaństwa. Mamy różne zabawy nawet na ten moment. U mnie w domu lubiliśmy się stukać jajkami pomalowanymi i wygrywało to jajko, które nie zostało stłuczone. Jak się okazuje, nie wiem czy wiecie, ale to wszystko ma ogromną chrześcijańską symbolikę. Pisał o tym trochę święty Augustyn. Pozwolę sobie wam przeczytać, co ten mądry filozof w prosty sposób tłumaczył. Tak jak nadzieja nie jest jeszcze rzeczywistością, tak jajko nie jest jeszcze kurczęciem. Jest jajko, a nie ma jeszcze pisklęcia. Tak trzeba cierpliwie czekać. Okryte jest skorupą, musi zostać ogrzane, aby ożyło. O czym on tu mówi? Co za jajka? To przecież każdy wie, że kura musi je wysiedzieć. Tak, ale mówił on o pięknym symbolu jajek wielkanocnych, które nawiązują do pustego grobu Pana Jezusa, który był jakby ta skorupa, z której wyszło nowe życie. I to wszystko zawiera w sobie symbol wielkanocnej chrześcijańskiej pisanki. W samą Wielką Noc, podczas uroczystości Wigilii Paschalnej, czytamy Ewangelię według świętego Marka. Posłuchajcie. Po upływie szabatu Maria Magdalena, Maria, matka Jakuba i Salome nakupiły wonności, żeby pójść namaścić Jezusa. Wczesnym rankiem w pierwszy dzień tygodnia przyszły do grobu, gdy słońce wzeszło. A mówiły między sobą: kto nam odsunie kamień od wejścia do grobu? Gdy jednak spojrzały, zauważyły, że kamień był już odsunięty, a był bardzo duży. Weszły do grobu i ujrzały młodzieńca siedzącego po prawej stronie, ubranego w białą szatę i bardzo się przestraszyły. Lecz on rzekł do nich: nie bójcie się. Szukacie Jezusa z Nazaretu, ukrzyżowanego. Powstał, nie ma go tu. Oto miejsce, gdzie go złożyli. Lecz idźcie, powiedzcie jego uczniom i Piotrowi. Idzie przed wami do Galilei. Tam go ujrzycie, jak wam powiedział. One wyszły i uciekły od grobu. Ogarnęło je bowiem zdumienie i przestrach.
Oto słowo Pańskie. Msza rezurekcyjna jest rano, razem pewnie z procesją. Rano też spotykamy się w Wielkanoc na uroczystym śniadaniu i jemy święconkę poświęconą dzień wcześniej. Ale to się dzieje rano. I tu może wykluć nam się ciekawe pytanie. Czemu święta Wielkiej Nocy świętujemy rano? Czy nie lepiej jakby nazywały się święta Wielkiego Poranka? No przecież nawet jak czytamy Ewangelię, to kobiety poszły do pustego grobu. W sumie nie wiedziały jeszcze, że jest pusty, ale poszły do grobu Pana Jezusa rano. I rano dowiedziały się, że On zmartwychwstał. Ale my tak naprawdę nie wiemy, kiedy to się stało. Wiemy, kiedy one się dowiedziały. Sam Pan Jezus natomiast zmartwychwstał jeszcze nocą, gdy było ciemno i nikt o tym nie wiedział. Dlatego więc my świętujemy Wielką Noc. I to nieprawda, że nic wtedy nie robimy. Już na samym początku nocy, wieczorem, przed kościołem rozpalamy ogniska, by ten mrok, którym noc wielka nas otacza, zabłysnął światłem. Święcimy Paschą, wielkanocną świecę przypominającą nam o przejściu ze śmierci Pana Jezusa do życia. I z tym paschałem idziemy do kościoła i tam słuchamy Bożego Słowa, czytań obfitych, pięknych, opowiadających o całej historii zbawienia. W końcu w tą właśnie świętą Wielką Noc udzielany jest chrzest tym, którzy jako wierzący dorośli ludzie się nawracają, a my wszyscy odnawiamy swoje chrzcielne przyrzeczenia. I świętujemy Eucharystię, jesteśmy na mszy świętej już w nocy. Przyjmujemy komunię świętą, by w ten sposób być pewni, że nad ranem, w tą wielką, a raczej po tej wielkiej nocy, spotkamy zmartwychwstałego Pana Jezusa, który do nas przychodzi w swym świętym słowie i w swych świętych sakramentach. Tak, Wielkanoc jest piękna w tych wszystkich pięknych zwyczajach liturgii.
Trzech Króli mam 6 stycznia, urodziny też wiem kiedy mam. Święto Niepodległości jest 11 listopada, Boże Narodzenie 25 grudnia, a z Wielkanocą zawsze jest problem. Zawsze jest kiedy indziej. Właściwie taki sam problem był za czasów świętego papieża Sotera. Kto to taki? Ktoś się mnie spyta. Ano to papież, który żył w czasach, gdy chrześcijanie jeszcze nie byli dogadani, jak i kiedy obchodzić Wielkanoc. W II wieku były różne spory, kiedy ta Wielkanoc ma być obchodzona. No bo było trudno znaleźć tą prawdziwą datę w kalendarzu rzymskim. No i wtedy postanowiono za czasów właśnie świętego papieża Sotera, że wybrano, że pierwsza niedziela wiosenna po pierwszej pełni księżyca na wiosnę będzie właśnie Wielkanocą, bo to odpowiadało kalendarzowi żydowskiemu, kiedy przypadały święta Paschy. W ten sposób ustalono datę wspólną dla wszystkich chrześcijan, by mogli razem świętować Wielkanoc. I to stało się właśnie, gdy Kościół prowadził święty papież Soter. Okej, mam nadzieję, że już teraz wiemy i rozumiemy, że Wielkanoc to nie tylko pisanki, ale to także piękna liturgia Wigilii Paschalnej, która dzieje się właśnie Wielką Nocą. To święta zmartwychwstania Pana Jezusa, które napełniają nas ogromną radością. Mam nadzieję, że teraz mamy już jedno wielkie KPW. Na koniec dzisiejszego odcinka chciałbym Wam złożyć w imieniu całego naszego zespołu Manny z Nieba najserdeczniejsze, najwspanialsze życzenia, by Pan Bóg zawsze do Was przychodził zmartwychwstały ze swoją łaską i byście sami zawsze byli gotowi na swoje własne zmartwychwstanie. Do zobaczenia. Szczęść Wam Boże!